Factory z Saigą, spoczko. Pójdziemy na faktorkę z Saigą. Ja chcę zobaczyć, co tutaj się działo, bo tutaj strasznie dużo się osób strzelało. A w takiej pogodzie to niezbyt fajnie. O, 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 o. Chciał wyrzucić itemy. Koleś chciał wyrzucić itemy poza mapę. <laughs> Nie, co ja zrobiłem? Wyrzucił wszystkie itemy na ziemię teraz. Rozsypał się jak zapalniczka. Nie, co? Jak zapalniczka? Jak zapałki się rozsypał. Mamma mia. Au sialalala, mam chyba luty. Au sialalala, mam chyba. Au sialalala. Nie mam pieniędzy. Au sialala, przygarnę luty. No kurde, belemole, no. Strasznie dużo trupów, trzeba przyznać. To bardzo dużo trupów. Jezu, ile tu trupów.
Dobra. Wracaj? Gdzie mam wracać? Wracaj do Pokebola! <laughs> Dobry. Ale tu trupów? Uuuu. <laughs> Uhuhu. <laughs> Jocie, suna, kruca, fuks, ty. Ile tego tutaj jest? Kruca, fuks? To się wybiło na tej intelce z jakieś chyba sześć siedem osób, nie? Klikniemy sobie painkillery, bo będziemy teraz przebiegać przez niefajną okolicę. Ale plus jest taki, że mamy jakichś sześciu chyba graczy mniej na mapie. Ale wiadomo, teraz jakaś jedna zabłąkana kula i ja leżę. No ten skąd się tu wziął? A, obsługa stacji to była, mówisz, tak, Robercik? Dobra, to była obsługa stacji, niech będzie. Ty, no ale obsługa by się przydała wyjścia, wiesz? Bo tam wyjście jest zamknięte, tu jest wyjście zamknięte, wszędzie jest wyjście zamknięte. Muszę biegnąć na sam koniec. Narażam się na ataki skawów plus graczy.
Niby nie są znalezione w rajdzie. A kiedy ci się bugują? W jakim momencie ci się bugują? Cześć, siemanko Gimi, witam cię. Jakie serwery polecam dla początkujących? Rumunia, Białoruś, Ukraina, Hiszpania nawet okej. Czechy, Polska. Polska to już w ogóle jeden serwer z nielicznych, który praktycznie nie jest oblegany. No jak, jak grasz na Polsce, to czasem czekasz po naprawdę dziesięć minut na meczyk, a potem nikogo na mapie na przykład nie masz, nie? A na jaki ja gram z ciekawości? No nie będę bo za bardzo podawał, na który ja gram, bo po co to wam wiedzieć, na który ja gram? Serwer jak serwer, tak? Ale ja gram na przykład na serwerach, które plus minus wymieniłem. Nie gram na Autoeuropie, bo nie polecam Autoeuropy, polecam sobie ustawić dwa trzy serwery takie przyjazne dla graczy solo, ale jak wiecie, jak w sumie widzicie na tych materiałach czy na live'ach, to mimo tego, że ja mam ustawione serwery pod siebie, czyli teoretycznie takie bardziej spokojniejsze, tak jak widzicie, co się dzieje na tych, na tych rajdach, tak? Co się dzieje, ile z ludzi koło siebie, ile ludzi się zabija, więc ciężko w Tarkowie mieć taki serwer, gdzie, nie wiem, wejdziecie sobie i na przykład nikogo na mapie nie będzie, tak? Kiedyś tak było, kiedyś takim serwerem była Turcja. Wchodziliście na Turcję, mieliście puste serwery praktycznie. Teraz to się zmieniło, bo coraz więcej osób gra jednak w tą grę, nie? Więc nawet mimo tego, że gram na serwerach plus minus takich, co wam teraz przed chwilą powiedziałem, tak? Czyli Polska, Czechy, Ukraina, Białoruś, nie wiem, e, co tam jeszcze jest, Hiszpania na przykład. E, no takie serwery plus minus, no to i tak spotykam pełno ludzi, nie? Więc e, to, że sobie ustawicie takie same serwery, na których ja teraz na przykład powiedziałem, nie oznacza, że będziecie mieli spoko rajdy takie, że nikogo na przykład nie będzie, nie? Jak widzicie, jest pełno ludzi na tych serwerach nawet. Po prostu trzeba mieć szczęście, tak? Albo będziecie mieć ludzi na serwerze, albo nie. Albo ci ludzie pójdą w waszą stronę, albo nie. Nie ma serwerów takich pustych, gdzie nic na przykład nie będziecie, nikogo nie spotkacie i będziecie mieli puste serwery. W ogóle się zagadałem, a ten materiał miał się skończyć chwilę temu. Bo nagrywam cały czas.